Formacje świecowe zapowiadające odwrócenie trendu. Młot sygnalizuje możliwość odwrócenia trendu ze spadkowego na wzrostowy. Po dużej przecenie w ciągu dnia następuje wyprzedanie i kurs zawraca do góry. Krótki korpus, biały lub czarny, w zależności od tego, czy kurs zamknięcia był powyżej czy poniżej kursu otwarcia. Długi dolny cień, najlepiej przynajmniej dwa razy długość korpusu. Dopuszczalny minimalny cień górny. Spadająca gwiazda. Spadająca gwiazda jest formacją odwrócenia trendu i jej pojawienie się może zwiastować spadki. Występuje po długim trendzie wzrostowym, gdy rynek jest już wykupiony, a dynamika zwyżek spada. Krótki korpus, biały lub czarny. Długi górny cień, najlepiej przynajmniej dwa razy długość korpusu. Brak cienia dolnego, wcześniejszy wyraźny trend wzrostowy. Doji. Występują dwa rodzaje formacji gwiazdy doji, które są swoim przeciwieństwem. Jedna zapowiada wzrosty, występuje na końcu trendu spadkowego, a druga spadki, występuje na końcu hossy. Brak korpusu. Cena otwarcia to się równa cena zamknięcia. Krótki cień górny i dolny. Wyraźny trend spadkowy lub wzrostowy. Ważka doji. Formacja odwrócenia trendu spadkowego. Po długotrwałym spadku pojawiająca się ważka doji jest sygnałem możliwego odwrócenia trendu na wzrostowy. Brak korpusu i długi dolny cień. Nagrobek doji. Formacja odwrócenia trendu wzrostowego. Po długotrwałym wzroście pojawiająca się ważka doji jest sygnałem możliwego odwrócenia trendu na spadkowy. Ważka doji to świeca z długim cieniem górnym i bardzo krótkim korpusem. Brak korpusu i długi dolny cień. Objęcie hossy. Objęcie hossy jest formacją odwrócenia trendu spadkowego na wzrostowy. Pierwsza świeca czarna o długim korpusie. Druga świeca biała, której korpus zasłania całkowicie świecę pierwszą. Czasami wystarczy, że same knoty zasłaniają pierwszą czarną świecę. Objęcie bessy. Objęcie bessy jest formacją odwrócenia trendu wzrostowego na spadkowy. Pierwsza świeca biała o długim korpusie. Druga świeca czarna, której korpus zasłania całkowicie świecę pierwszą. Czasami wystarczy, że same knoty zasłaniają pierwszą białą świecę.